No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krakoos. Jak widzicie, wracamy do World War Z i wyzwania tygodniowego. Tutaj mamy Nowy Jork, krycią robotę, zobaczymy szczegóły. Z dużej chmury mały deszcz. Więcej broni głównej i zapasowej, ale zabraknie skrzyń z amunicją. Maksymalna ilość przenoszonej amunicji wszystkich rodzajów broni maleje o 50% i żelazna skóra. Trudniej zatrzymać zombie trafieniem z broni palnej. Ok. Czyli standardowo tutaj, jeśli chodzi o klasę, to nie ma się co zastanawiać i tu jest kombinator. I można ruszać. Myślę, że tutaj będą sami kombinatorzy, jeśli tylko się pojawią gracze, którzy mi pomogą zaliczyć to wyzwanie, które trudne nie jest, ale z tymi utrudnieniami, no cóż, zobaczymy. Może być łatwo, a może być piekielnie trudno.
What's going on?
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
God.
We'll check it out. Stay on the radio. Sneak, we ain't alone.
No, widziałem go, słyszałem, a i tak mnie dopadł.
Creeper neutralized.
Już było dwóch
Stevie, we reached a closed gate.
jumperów, ciekawe.
Ah, yeah. Now, we rigged those up so that Zeke couldn't stumble in. There's multiple switches to open them. Some of them are on timers. Have fun.
Frick. Find the switch. Flip the next switch.
Switches.
To jest...
A już.
Another locked gate. Does anyone see a switch?
Sporo ich tu jest.
Flip the next switch. Flip the next switch.
No i trzeci zawsze jest tam. Czyli jeśli jest problem z bronią palną, to trzeba korzystać.
Bastards got us on a timer.
Creeper down. Stevie, we cleared the second gate.
Congrats. You're smarter than a sack of rotting entrails.
Okej. Trochę straciłem zdrowia, ale jest otwarte. Może znajdę gdzieś tą apteczkę.
Did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about 5'7". He owes me money.
Not a good time, Stevie.
Okej, tu. Dobra, mam.
Look here.
Kusza. No, czemu nie?
I'll take what I can get.
Tutaj mamy znaleźć dużo więcej. Chociaż nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale zobaczymy. Chyba to nie był. Przydałby się jednak. Ale to zaraz wymienię.
Let's move.
Na jakiś
Shit. I don't like this. We're completely exposed.
karabin powtarzalny.
Stevie, we're in some main room with traps.
Może się uda zdobyć.
Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here. Use the one on the right.
I'm okay. Over here. Look. Gotta be something.
Okej, zawsze coś.
Come to mama.
O, to jest jednak lepsze. A mam ładunek wyważający, więc ten mogę użyć tutaj.
Door charge is gonna blow.
They heard us! Move! Move!
Picked up a defense.
Okej, apteczkę już. A skąd ich się tu tyle wzięło?
Surrounded.
Dobra, wracamy tutaj. Tradycyjnie wieżyczkę umieszczę tutaj.
Auto turret ready.
Szczury już tam gdzieś słyszę. Co to z tymi szczurami jest? Okej, druga mini...
Got some defenses.
Tę zostawię.
Stay quiet. Loading ammo!
Dobra, nie mam innej broni. To... A nie, jest tutaj. Karabin. Karabin bezkolbowy, dwójka. Wezmę może ten.
Good enough.
I teraz zacznę może od tego.
Welcome home.
A tutaj powinno być więcej tych jakichś obronnych maszyn. A jednak nie ma. Ciekawe. Zwykle jest więcej niż jedna, ale dobra. Niech będzie. Nie ma co przedłużać. Zaczynamy jazdę.
The tunnel door's opening.
Zostawię sobie tą drugą autowieżyczkę na później.
That noise is gonna bring a swarm. Get some!
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running.
Później szybko wymienię na ten karabin.
Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
Found a screamer! Who wants some?
Teraz
Who wants more?
They're climbing!
Come to mama. Reloading! Shit! They're coming! Anybody else?
tu sobie zabezpieczymy tyły.
Who wants more?
Oh, that was beautiful.
Okej.
Bravo!
Szybko mi się amunicja Aha, no tak.
All right, now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me.
A tu nie ma amunicji, okej.
What are we supposed to do? There's no way down.
We each have a calling in life, love. Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
This big vent could get us across. I'm checking it out.
Ale zaraz, zaraz, nie wziąłem tego.
Gotta be quiet here.
O, ktoś już to wziął. Okej.
That big vent looks like our only option. Let's move.
Zapomniałem o ładunku wyważającym.
Check this out.
Guys!
Need to shut down that fan. I see a control panel.
Weirdest subway station I ever saw.
Hey, look at this.
Ugh. The lower level is filled with gas. We can use that big pipe to get across. Loading ammo! Ventilation is dead. We've got to fire it up to clear out the gas. Look, another fan switch. That should turn on the ventilation.
O kurczę, a skąd on się tu wziął? Ciekawe, czy mi ktoś pomoże.
Came out of nowhere. The gas level's dropping. I think it's only clearing the top floor. Let's go. Next level should be safe.
Gdzie jest ten screamer? Nie widzę go.
Look for a way down.
Air's good down here.
We gotta get another fan going before we...
Shit. This vent panel's missing a key. Stevie, what do we do?
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
Let's find the key.
No key.
Looks like the gas does nothing to the Zeke.
No key.
Dobrze jest się trzymać razem.
Guys, gotta search bodies for the key.
This guy doesn't have the key.
Bingo! Key! Bringing it to the control panel. Reloading! It's working. Gas is dropping.
Let's go. Next level should be safe.
Teraz pytanie, czy mamy lekarza, który mógłby zejść na dół albo wzmocnić kogoś.
No key here either.
Ah, what? Come on! Oh, find the freaking key! I saw corpses one level down, but there's still gas.
We gotta try. Just move fast.
No key here.
No key. Come on.
Got the key! Coming up!
Okej, w miarę szybko się udało.
Yeah, it's not your day, Creeper.
Hey.
Hey, someone give him a hand.
Stevie, clear the bottom. Tell me there's no more gas.
Ha! Gas? That's the least of your problems.
I'd like to get out of here. Let's go. Right there. Head into the red tunnel.
I'm good.
Med kit here if you need it. Everybody, check this out.
Leaving a supply bag right here.
Karabinek sportowy. Nawet spoko. Nie narzekam. Nie lubię tutaj przesiadywać długo, jeśli mam być szczery, bo kiepsko się to kończy.
No a teraz tutaj jest, będzie trochę wyzwania.
In here now. Fresh ammo coming up.
Okay, let's climb out of here.
There's enough for everybody. The screamer's calling in more.
Swarm coming down!
Show's over.
Holy shit. They're diving right at us! Go!
Anybody want seconds?
Sorry.
More where that came.
Falling! Go!
No, wchodźcie tutaj.
Shut the doors!
Okej, biorę to.
Welcome.
Nawet nieźle tu poszło. Muszę przyznać, że
I think we're okay. Look here.
Door charge is ready.
bywało gorzej.
A gun is a gun.
Nie wiem, czy ktoś weźmie apteczkę.
Medkit right here!
Over here. Look.
Dobra.
Check this out.
Oh my God. Look! I bet that vent leads back to the train. Look here. Medkit there if anyone needs it.
Nie wiem, wolę apteczkę od adrenaliny, chociaż... Okej.
Stevie, we're back in the main hub.
<laughs> Well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door!
We're heading to the second door switch.
Teraz tak. Gdzie by to było najlepiej rozstawić tą...
Everybody needs to regroup.
Kurczę. Chyba zostanę przy tym, co zwykle robię. Rozstawię tutaj.
I got us an auto turret.
Co my tu mamy? Kolejna autowieżyczka.
This will slow them down.
Fajnie by było, gdyby...
Take a look at this. My partner in crime.
Stay quiet. Auto turret ready.
Door charge set.
I'm okay.
Okej.
Dropping a goodie bag.
To jest bandaż. No, wszystko wygląda całkiem spoko tutaj. Granatnik. Okej, to. To. Wszystko jest w miarę okej.
No noise.
Strzelba szturmowa.
Machine gun installed.
W miarę wszystko wygląda...
Check this out.
Leaving a supply bag right here.
Take a look at this.
Dobra, można by ruszać w sumie. Bo zaraz się zaczną schodzić.
Come to mama.
Może wymienię na to. Dobra.
Let's go. Door should be opening.
Swarm coming in hot. Guard the train!
Looks like Black Friday in here! Hey! Hey! There's a tunnel boring machine next to the train! Turn it on and leave some skid marks! <laughs>
Wow.
Watch this.
A co ją tam przywiało? Tą...
Welcome home. Anybody else? Loading ammo. Dropping a goodie bag.
Fresh ammo coming up.
We gotta keep them off the train.
Najważniejsze, żeby trzymać
Reloading. Who wants more?
z dala od pociągu.
Anybody else?
O, super. Za pierwszym razem. Ale gość, który operował właśnie tą niszczarką, w sumie przesądził o naszym zwycięstwie. Także wyzwanie całkiem, całkiem spoko. Można się pokusić o próbę na trudnym poziomie. Nie wiem, czy się pokuszę, ale myślę, że jacyś lepsi gracze z wyższymi umiejętnościami spokojnie mogą to ogarnąć w dobrej, zgranej ekipie. No gdybym moi znajomi grali w tą grę, to myślę, że spokojnie byśmy nawet z ich przeciętnymi umiejętnościami to ogarnęli. Dobra, dzięki za oglądanie wyzwania tygodniowego World War Z. W tym tygodniu może się pokuszę o jakieś dzienne wyzwania. Szybko zobaczę, co tu mamy. Japonię. Nie możesz zginąć. Ok. No to fajne. Lubię wyzwanie, gdzie nie mogę zginąć. Wycieczka nad Morze Martwych do Jerozolimy. O, to jest ten, znam ten. Tutaj trzeba grać samemu z botami, ponieważ to my jesteśmy tym, który odczuwa cały ból. A że nie będzie specjalnych zombie, no to będzie trochę ułatwienie, z tym, że głód jest znowu, także tutaj będzie bardzo ciekawe wyzwanie. Myślę, że to spróbuję. Ostatni wysiłek, ciężkie działa, znajdziesz o wiele więcej broni ciężkiej. Zombie nie odnoszą obrażeń od trafień w głowę, ok, czyli tylko no, generalnie całkiem interesujące wyzwania. Myślę, że spróbuję je w tym tygodniu. To tyle od Krakoosa. Jeśli chodzi o wyzwanie tygodniowe, zapraszam na wyzwania dzienne, jeśli się pojawią, a mam nadzieję, że tak się stanie. Trzymajcie się gorąco, zapraszam na kolejne klipy. Cześć.